Spojrzenia większości kibiców wędrują w stronę rozgrzewającego się Benzemy. Najlepszy strzelec tej edycji UEFA Champions League. Co pokaże dzisiaj? Zapraszamy na spotkanie. Witamy Państwa niezwykle serdecznie ze wspaniałego Estadio Santiago Bernabeu, twierdzy Realu Madryt. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną dzisiejsze spotkanie będzie dla Państwa komentował Jacek Laskowski. Real musi odrabiać straty. To mało komfortowa sytuacja dla królewskich, ale żeby zagrać w finale UEFA Champions League, dziś trzeba pokazać klasę. Przyznam, że nie mogę się już doczekać tego spotkania.
Real z nożem na gardle. Królewscy muszą dziś wygrać. W pierwszym spotkaniu dwumeczu czegoś im zabrakło. Mieli czas, by ustalić, czego konkretnie. Zobaczymy, czy zdołali wyciągnąć odpowiednie wnioski.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. W bramce oglądać będziemy Thibaut Courtois. W obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Marcelo. Luka Modric oraz Toni Kroos zagrają w środku pola, a z przodu w ataku wystąpi Karim Benzema. Santiago Bernabeu jest macierzystym obiektem Realu Madryt, ale mecze rozgrywa na nim także reprezentacja Hiszpanii.
Charakterystycznymi elementami budynku są cztery cylindryczne wieże wejściowe. Uwagę przyciąga też skomplikowana futurystyczna bryła okraszona najświeższymi nowinkami techniki.
Przyjrzyjmy się ustawieniu zespołu gości. cztery cztery dwa, dwójka napastników, ale z ofensywnie ustawionym jednym z pomocników.
Tak, to ofensywna wersja tego systemu, z drugą linią mocniej wspierającą dwójkę z przodu w akcjach zaczepnych niż w klasycznym wariancie z płaską linią pomocy.
Real Madryt rozpoczyna ten mecz.
Toni Kroos. Eden Hazard. No i przywilej korzyści dla Realu. Oni atakują. Zobaczymy, co z tym zrobią. Ciekawe, jak to rozwiąże. Z powrotem do kolegi. Wydaje mi się, że nie było spalonego, ale sędzia jest odmiennego zdania.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonej.
Dobra interwencja obrony. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Może stąd strzelać! To musi być gol! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku. Przy strzale z takiej odległości bramkarz zawsze stoi na straconej pozycji. Może próbować jakichś pajacyków, ale jeśli zawodnik z piłką wie, co robi, to wykończenie jest czystą formalnością.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Toni Kroos. Kroos. Próba uruchomienia drugiego skrzydła. Luka Modric. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Będzie chyba podawał. Bale. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Mamy chwilę na obejrzenie bramki dającej prowadzenie.
Tuż obok lewego słupka, co za bomba, bez przyjęcia, z samego pola karnego.
Z rożnego dośrodkowuje udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Zagrywa piłkę na skrzydło. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Wykłada piłkę koledze. Courtois, co za parada!
Wspaniale to zrobił.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Koniec ataku, trzeba zaczynać od nowa. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Zobaczymy, co teraz zrobi. Dobra obrona! Luka Modric. Przerzucenie gry na drugą stronę. Hazard rusza do tej górnej piłki. Sygnalizacja liniowego, Hazard na spalonym.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili ich do błędu w środkowej strefie. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Gwizdek i mamy rzut wolny. Jest bramka, a więc odrabiają straty, ale przed nimi wciąż jeszcze mnóstwo wysiłku. Do awansu potrzebują jeszcze dwóch bramek. No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol.
Idealne dośrodkowanie z lewej, ładne wykończenie akcji i bramkarz nie ma nic do powiedzenia.
Tak się zdobywa gole, proszę państwa. Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden.
Niestety strata piłki. Jeśli był spalony, to minimalny.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Gareth Bale. Z tej pozycji gospodarze mogą precyzyjnie dogrywać. Hazard, ależ okazja! Ale takimi strzałami to królewscy straty nie odrobią, Jacku.
Piłka wystawiona jak na patelni, a mimo to zepsuł.
Benzema. Prostopadłe podanie od Karima Benzemy. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Twardo walczą o piłkę. Co teraz zrobi? Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Tutaj naprawdę niewiele brakowało, ale niestety zawodnik znalazł się na spalonym.
Za nami pierwsza połowa rewanżowego półfinału. W dwumeczu są górą.
Świetnie, mają już za sobą ponad dwie godziny półfinałowych zmagań. Jak tak dalej pójdzie następny przystanek, to będzie już finał.
Real Madryt rozpoczyna ten mecz. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Może stąd strzelać! To musi być gol! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko...
Wykłada piłkę koledze. Courtois, co za parada!
Wspaniale to zrobił.
Jest bramka, więc odrabiają straty, ale przed nimi wciąż jeszcze mnóstwo wysiłku. Do awansu potrzebują jeszcze... Ale takimi strzałami to królewscy straty nie odrobią, Jacku.
Piłka wystawiona jak na patelni, a mimo to... Ze...
Pierwsze podanie ze środka boiska, a więc tak, rozpoczęli drugą połowę tego półfinału UEFA Champions League.
I ciekawe, czy po przerwie będziemy mieć więcej odpowiedzi, czy znaków zapytania.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Ciekawe, jak to rozwiąże. Będzie chyba podawał. Toni Kroos. Modric. Ładna seria podań królewskich. Eden Hazard. Gospodarze mogą teraz dośrodkować. Tracą piłkę po tym podaniu. Świetnie to zablokował. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Toni Kroos. Hazard. Piłka odbita, wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niezłe dośrodkowanie z rzutu rożnego, ale nic z tego. Blisko pole karne, może strzelać. Ponownie celnie podaje. Eden Hazard ma mnóstwo miejsca na skrzydle. Pociągnął teraz akcję Hazard. Ach, miejsce na centrę. Bale jest dobrze ustawiony przy dalszym słupku, uwaga. Trener szykuje zmiany, zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Courtois. Marcelo. Ładna seria podań królewskich. Piłka od nogi do nogi, ale teraz rywale przejęli. Gareth Bale. I gol! Wyrównują wynik rywalizacji. Pamiętajmy jednak o golach na wyjeździe. Wciąż potrzebują trafienia. W takich sytuacjach, z takiej odległości nie uchroni drużyny nawet refleks bramkarza.
Wina stanowczo leży po stronie obrońców, którzy dopuścili strzelca tak blisko bramki, ale mam też wrażenie, że sam bramkarz nie był do końca przygotowany do interwencji.
Dwa do jednego to nie jest duża przewaga. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Dobrze rozwija się ta akcja.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Daleki powrót Karima Benzemy po piłkę. Carvajal. Luka Modric. Pokazują mu się partnerzy. Co teraz zrobi? Sędzia nie gwizdże. Karim Benzema! No, ryzykował uderzeniem z tego kąta i się przeliczył.
Trochę zabrakło techniki. Uderzenia z takiego kąta muszą być idealne, ale zabrakło naprawdę niewiele.
Ostatnie siedem minut regulaminowego czasu gry. I piłkę przejmują rywale. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Sergio Ramos przejmuje piłkę. Eden Hazard. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika. Gareth Bale! No, wyręczył teraz bramkarza. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Trener Realu przeprowadzi teraz zmianę. Casemiro. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Gareth Bale. Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie. Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis ich nie satysfakcjonuje. Na to liczyli. W pełni zasłużenie awansują do finału po tym dwumeczu i mają ogromne szanse na ostateczny triumf.
Tak, pracowali na ten sukces na treningach i opłaciło się. Brawo!
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Świetnie, udało mu się zdobyć dla zespołu bramkę, jednak jego wysiłki okazały się niewystarczające do pokonania rywali.
Real Madryt rozpoczyna ten mecz. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Może stąd strzelać! To musi być gol! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko...
Wykłada piłkę koledze. Courtois, co za parada!
Wspaniale to zrobił.
Jest bramka, a więc odrabiają straty, ale przed nimi wciąż jeszcze mnóstwo wysiłku. Do awansu potrzebują jeszcze... Ale takimi strzałami to królewscy straty nie odrobią, Jacku.
Piłka wystawiona jak na patelni, a mimo to...
Piłka od nogi do nogi, ale teraz rywale przejęli. Gareth Bale. I gol. Wyrównują wynik rywalizacji. Pamiętajmy jednak o golach na wyjeździe. Wciąż potrzebują... Sędzia nie gwizdże. Chyba będziemy mieli dość... Karim Benzema! No, ryzykował uderzeniem z tego kąta i się przeliczył.
Trochę zabrakło techniki.